Witam serdecznie, pokażę, jak upiec pyszny sernik kokosowy. Składniki potrzebne do przygotowania sernika znajdziecie Państwo na karteczce po prawej stronie oraz w opisie pod filmikiem. Najpierw przygotuję ciasto. Gdy ciasto będzie się schładzało, przygotuję masę serową. Do miski przekładam wszystkie składniki na ciasto i zagniatam, tak żeby składniki dobrze się połączyły. Ciasto możemy przygotować ręcznie lub robotem. Gotowe ciasto wykładam na blat i dzielę na dwie w miarę równe części. Wkładam do woreczków lub zawijam w folię spożywczą i wkładam do zamrażalnika na około czterdzieści pięć minut, tak żeby ciasto dobrze się schłodziło i było twarde. Gdy ciasto jest już dobrze schłodzone, to przygotowuję masę serową. Do miski przelewam śmietankę o temperaturze pokojowej, dodaję ser i rozdrabniam blenderem, tak żeby nie było grudek. A jeżeli nie mamy blendera, to ser możemy zmielić w maszynce do mielenia mięsa. Następnie dodaję jajka, budyń, cukier i nadal miksuję blenderem, tak żeby składniki dokładnie się połączyły. Oczywiście, jeżeli nie mamy blendera, to używamy miksera. Na koniec dodaję wiórki kokosowe i dokładnie mieszam. Masę serową mam już gotową, teraz na tarce o dużych oczkach ścieram dobrze schłodzone ciasto. Dno i boki foremki wyłożyłam papierem do pieczenia, starte ciasto przekładam do foremki i delikatnie ugniatam palcami, tak żeby nie było dziurek.
Następnie na ciasto wykładam masę serową. Następnie ścieram drugi kawałek ciasta i równo posypuję górę sernika. Foremkę z ciastem wstawiam do nagrzanego piekarnika do stu siedemdziesięciu stopni na drugą od dołu półkę. Piekarnik mam ustawiony na grzanie góra-dół bez używania termoobiegu. Sernik będę piekła około siedemdziesięciu minut. Po siedemdziesięciu minutach wyłączam grzanie i pozostawiam sernik w piekarniku przy zamkniętych drzwiczkach na dwadzieścia minut. Następnie drzwiczki uchylam i pozostawiam jeszcze w piekarniku na dwadzieścia minut. Następnie sernik wyjmuję z piekarnika i pozostawiam w foremce do wystudzenia. Dodatkowo przed podaniem wystudzony sernik możemy wstawić na kilka godzin do lodówki. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Sernik jest gotowy, życzę udanego wypieku i smacznego.